Miałem okazję życia, ale nie zainwestowałem. Dziś uważam, że to była dobra decyzja. Była to kamienica z potencjałem na kilka mieszkań. Sprzedający chciał szybką decyzję. Dobra cena, lokalizacja, zysk nawet trzydzieści procent. Ale był haczyk. Nie było jeszcze decyzji o warunkach zabudowy, nie było analizy chłonności, a dokumentacja niekompletna. Presja rosła. Inni inwestorzy też się interesowali. Ale ja czułem, że coś tu nie gra. Zrobiłem krok w tył. Zacząłem zadawać pytania. Czy wspólnota się zgadza? Czy da się podzielić lokale? Czy są zgody z urzędu miasta? I co się okazało? Inwestor, który wygrał ten temat, po sześciu miesiącach utknął w sądzie. Wspólnota zablokowała inwestycję, a urzędnicy nie wydali zgody na zmianę. Okazja? Dziś wiem, że okazja nie jest coś, co wygląda świetnie, ale coś, co masz pod kontrolą. Lepiej przegapić okazję, niż utknąć z nią na lata. Cierpliwość to element strategii inwestowania w nieruchomości.